Dobra, robimy tradycyjny, tradycyjny tutaj walk, walk around. Jest nasz sławny youtuber Gary, dzień dobry.
Siemanko, witam.
Przywiózł zapasowy silnik, bo pewnie ten, co ma, się mu zepsuje. Jest jego sławna W S K. Chociaż tu z tej Włechy to już coraz mniej, co? Psują się, trzeba, trzeba przerobić. Jest Bart. Mamy w końcu Tomeczka. Ruszył dupę. Jak tam, Bart?
Jest bardzo ciepło. Szkoda, że was tu po prostu nie ma.
O, jest i organizator.
Tak jest.
Co tam?
Będę organizował, słuchaj.
Będziesz organizował?
Będziesz musiał wystąpić przed kamerą.
No.
Tak jak ja teraz.
Nie ma tak problemu. Mówisz, masz! Jest kamera, gra? <laughs> Spoko, nie ma problemu.
Większą. <laughs> Ta cię, ta cię może nie stresować, a tamta, wiesz.
Nie, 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 człowieniu, ja jestem urodzonym showmanem.
Zaraz przyjdzie Marcin.
Aha.
I tak, żebyś, wiesz, jedno, dwa zdanka o tym, co tutaj odpieprzamy.
Z wielką przyjemnością zrobię tylko tradycyjny walk around dla tych dziadów, którzy nie przyjechali.
Co tu się dzieje.
Ta, żeby im ślina ciekła. Ta, nie będę ich pozdrawiał, tych, których nie ma. Jest Przemas w wigwamie swoim. G T K u. Są dzisiaj dwa G T ki w ogóle. Bardzo ładne, żrą jak dzikie. Idziemy tradycyjnie pod drzewko do Artura. Tutaj też mamy, tutaj też mamy trochę więcej sprzętów. Sylwia ujeżdża swojego Dalai Lama, Dalai Lamę. Niezniszczalna R D N C. Mamy Cebrę F cztery, przepraszam, F dwa. Hu, mój błąd. Jest jeszcze daleko, daleko kamień. Zawsze musi gdzieś cholera pojechać na sam koniec. Muszę łazić potem. Ach. No nic, przejdę się. Niech mu będzie. Walka o ergonomię. Jest szrrr. I jest.
I nowe klipony nie ogarniam.
Co nie ogarniasz?
Że nic.
Lewa, prawa. Czego nie rozumiesz?
A możemy podpisać?
Tak, tak. <laughs> Tak.
Idealnie, patera. Dot zero osiem.
No, zero osiem, a to tak jak mój.
A zobacz, jak ładnie.
O, widzisz, no.
A zobacz, jaki ciepły. Panie.
No. No właśnie, to jest Kisielin. Jak jest cieplutko, to kapciuszki tak lepią, że nawet tutaj się coś zaczyna pojawiać. No.
Tina szaleje. Przód też już się wziął, sfrędzlował.
Ja za każdym razem muszę mieć nowe.
Tak.
Za każdym razem muszę od nowa.
Tak. Im więcej y, nowych pozycji złapiesz, tym im gorzej, tym lepiej. Prawda?
Tak.
Im gorzej, tym lepiej.
A o czym rozmawiamy jeszcze o motocyklach?
Oczywiście trzeba, trzeba trochę, a to zależy kto. Trzeba trochę w życiu mieć urozmaicenia, prawda? A nie tylko klasycznie. <laughs> Chociaż ja do klasyków nic nie mam, wręcz przeciwnie, je preferuję. Ale może inni lubią coś innego. No dobra. Kończymy, bo będzie zaraz drugi, drugie nagranie.